Na scenie rozbawia pan y, publiczność. Schodząc ze sceny jest pan również żartownisiem w życiu.
To tak nie zawsze, nie zawsze, ale na przykład po takim secie, powiedzmy tak, że tam siedzę, coś gadam, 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 czyli jakby gdzieś się muszę zmusić do czegoś, czyli pogonić siebie batem, to tak się wydaje, że to ktoś tam siedzi, mówi, ale to też nie jest tak, ponieważ jednak trzeba dać z siebie jakąś energię. Jak się nie da energii, to wtedy wszyscy robią klap, klap, klap. W związku z tym ta energia gdzieś tam jest spożytkowana. Wychodzę najczęściej zawsze jest człowiek tak zwany, nie chcę powiedzieć brzydko, spruty, ale jest coś takiego, że jest taki rodzaj ulgi. I wtedy już jest tak zwany na spokojnie, na luzie.
Ale na przykład y, jak jest jakieś, nie wiem, rodzinne spotkanie, y, bliscy oczekują, że będzie pan sypał żartem i opowiadał kawały i ich rozbawiał?
A o to chodzi. Nie oczekują, bo mnie znają i nigdy taki nie byłem i taki nigdy nie będę.
To kto żartuje przy stole?
No ktoś tam sobie te kupił pierwsze skrzypce i jedzie z tymi pierwszymi skrzypcami. Ja nie, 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 jestem jakby jak, jak, jak najdalej. Ja nie znam żadnego dowcipu, przysięgam, nie znam dowcipów. Znam trzy, tak naprawdę trzy, ale je znam od czterdziestu pięciu lat. Słowo honoru. No są śmieszne i czasami je wykorzystuję. Niedawno zapomniałem tego trzeciego, ale potem mi się przypomniał. Nie mówię żartów, nie umiem, nie pamiętam kawałów, nie pamiętam kawałów, dowcipów, nie znam. Um, słowo honoru, naprawdę, w ogóle nie.
Trudno mi w to uwierzyć, powiem szczerze.
Jeżeli są jakieś żarty, to są żarty albo które przepływają mi przez, przez głowę, to jest żart. Kawałów nie znam, bo kawał ma tak zwane krótkie życie. W ogóle kawałów jest ograniczona tak naprawdę. Jest, to jest taka jakaś tam liczba, ona jest skończona na sto procent. Tylko że potem jest zamienniki są, tak? Zamiast blondynek wchodzi policjant, a zamiast policjanta był kiedyś milicjant i to się tak wszystko zmienia. Czasami na przykład słyszę, jak ktoś mówi tak, oj, mam taki dowcip. O Jezus, mówię, no. I mówi mi żart, ja oczywiście znam, tylko nie znam drogi dojścia często, ale puenty, puent, puent jest naprawdę jakaś tam liczba i one są używane na okrągło w różnych konfiguracjach. A ja akurat żartów nie znam, nie lubię opowiadać, bo zapominam.
No dobrze, to rodzina wie i nie, nie oczekuje. Ale jak się pojawia pan yy, gdzieś wśród yy, ludzi, których pan nie zna, czy, czy jest takie oczekiwanie, że Jerzy Kryszak zaraz będzie sypał jak z rękawa właśnie zabawnymi historyjkami przynajmniej?
Jest takie oczekiwanie, nawet często wyprzedzam, jak na przykład w sytuacji przed chwileczką, to znaczy kiedy wchodzę na widownię, gdzie jestem um, jako wykonawca na widowni, ludzkość mnie dostrzega, I mimo wszystko czeka na coś, tak? Bo wie, że to będzie żart. Więc oczywiście wyprzedzam to i czepiam się czegoś od razu, a powodując tam jakiś śmiech większy, mniejszy, ponieważ chcę, żeby jakby wejść jakby miękko w tę ich obecność. Żeby patrzyli na mnie jak na kogoś swoja, swojego, tak? Więc jeden żart, drugi żart, coś tam do jednej pani, która tu jest przede mną, obok ktoś. I już jest sytuacja taka, że jestem razem z nimi. A jakby pokonuję ten pewien mur obcości, tak na moment, czy tam takiej ciekawości, a to, to, no. Już jakby jest inna atmosfera, tak? I o taką atmosferę mi na przykład w tym przypadku chodziło. A tak, no to, no to gdzie? No przy, na plaży nie, nie chodzę. Między tymi kocami tam, <laughs> czy tam jak się te, się te grajdołami. Po grajdołach ludziom nie, nie zaglądam, więc nikt mnie nie zaczepia. A nad morze nie jeżdżę. Ryby nie jadam, bo nie jest świeża. W lipcu i w sierpniu zwłaszcza.
Nie, bo z wieloma kabareciarzami, jak rozmawiałam, to jest takie oczekiwanie, oni czasami są zmęczeni, że właśnie jak się pojawiają w miejscach publicznych, to ludzie nawet podchodzą, klepną w plecy, oczekują właśnie żartu, opowiastki, zabawnej historyjki.
No i tak jest.
I ponoć bywa to męczące czasami wręcz.
No i tak jest i tak ma być. To nie tylko wymaga, nie tylko chcą od, od um, śmieszków, ale również od bohatera tragicznego też pociągną za rękaw, żeby zrobić z nim zdjęcie. I może ten tragiczny powie coś śmiesznego. No tak jest oczekiwanie. No, troszeczkę nas, nas, mówię teraz, mówię o grupie tak zwanych rozśmieszaczy czasami, że tak, tak się przyjęło, że, no, że jesteśmy bliżej mimo wszystko niż tragicy, tak? A do, do tragika trudno podejść, bo może się rozpłacze. A tutaj ewentualnie to może nas tylko rozśmieszyć. E, ewentualnie nic nie powiedzieć. Jakby jest łatwiej dojść, jest, jest mniejszy dystans. Tak mi się wydaje.
Ale nie jest pan smutasem.
Nie, nie, nie. Nie. Ja lubię czasami tak sobie posmucić. Um, znaczy, lubię, lubię. Tak naprawdę to jestem introwertyczny. Ja nie jestem ekstrawertykiem, na którego czasami wyglądam. Nie, ja jestem introwertyczny, ale wiem um, i czasami mi się podoba, jak przechodzę na drugie skrzydło. Mhm. Moje lewe jest takie sobie smutne, tam wierszem poczytał poezję jakąś taką super piękną. Albo się nad czymś zastanowił, albo się wzruszył, albo jestem sentymentalny też. Ale lubię przejść na to prawe, które jest na, na moment tak sobie odlecieć, podskoczyć. To jest takie, lubię takie w sobie zmiany. Jest, jest, jest po prostu, jest różnie, czyli jest przyjemniej. No.
Ze sceny dostaje się od pana politykom. Nie ucieka pan od polityki i, i, i politycy często są tymi głównymi bohaterami e, pana żartów.
Mhm.
I mam takie pytanie, czy dostało się kiedyś panu od któregoś z polityków?
Od polityków generalnie wprost nie.
Natomiast się dostaje od ludzi, którzy czasami mają kontakt ze mną od strony organizacyjnej i na przykład takie pojawiają się prośby, ewentualnie takie wręcz żądania, żeby jednak nic nie mówić. Żeby może tylko kupić kilo bananów, rozrzucić skórki, jak pan się przewróci, będzie, będą wszyscy się śmiali. Więc oczywiście takich propozycji nie przyjmuję, tak? Albo próbuję przekonać, że jednak to nie jest tak, że świat polityki, że to są jacyś bogowie, bo nas tak przyzwyczajono od dziecka, że to są najmądrzejsi, najwspanialsi, nie wolno ich w ogóle dotknąć, bo to będzie obraza majestatu, że ten majestat padnie mordą o bruk. To nie są ideały, jeżeli chodzi już o ten bruk. To trzeba, trzeba, trzeba. Jeżeli można, jeżeli dziennikarze śledczy szukają afer, to od strony kabaretu zawsze tak było. Jak wspomnimy sobie jarmarczne jakieś przedstawienia jeszcze w średniowieczu, oni się śmiali z tych, co rządzili, z króla, z jakiejś królowej albo jakiegoś zastępcy króla. Wszyscy, wszyscy dramato, kom, komediowi drama, dramatopisarze, Molière początkowo pisał za, za królewską kasę, ale temu królowi jak mógł, to, to przywalał. A, i to tak wszystko, tak, bo Szekspir pisał um, tragedię, ale śmieszne kawałki, jakie tam wstawiał, dotyczyły obecnych czasów, albo sięgał i porównywał. To były aluzje puszczane w tłum. To wszyscy tym się zabawiali, bo trzeba czasami też spuścić powietrze. To się nazywało za socjalizmu, że troszeczkę oni pozwalali, bo z tego wentyla schodziło powietrze z tej opony. Tak? Więc ten wentyl czasami jest potrzebny. Wydaje mi się, że jedna, jeden obóz uważa, że w ogóle wentyl nie jest potrzebny, w ogóle trzeba wentyl zamurować, zakleić i opony wyrzucić. A oni już jakoś pojadą. To, to jest niemożliwe. Musimy zwracać uwagę i wyśmiewać coś, co jest głupie. A za dużo jest głupie.
Ale zdarzyło się na przykład panu, że... No, czy politycy w ogóle mają poczucie humoru, kiedy y, słuchają o sobie?
No nikt nie ma, o sobie tam nikt nie ma. <laughs> Nie mamy poczucia humoru na swój temat, oj nie mamy. Musimy się tego uczyć takimi kawałeczkami, takimi kawałeczkami. No może coś tam się nauczyłem, ale zapomniałem. To jest coś takiego, że no, o sobie nie, ale, ale politycy często jest też tak, proszę zauważyć, jak są czasami rozmowy w studio i są przedstawiciele dwóch, trzech obozów. Wydaje się, że są, bardzo się spierają przez stół, przez te ciastka, przez tę kawę, herbatę. Jak już jest koniec, idą napisy. Czasami można zauważyć, jak ktoś powie, no i wiesz co, no i, I nagle się okazuje, że oni są kumple. Tak? Czy to nie jest wojna na śmierć i życie? Tylko to jest taki, taka, taka umowa. E, teraz sobie przewalimy, no ale żeś mi przewalił, o Jezus. No to zobaczysz przyszłą niedzielę, o, ja ci przywalę. Troszeczkę coś z tego jest. Więc jeżeli ja spotkałem polityków, kiedyś jechał jeden polityk, kiedyś bardzo znany z tej nowej opcji, e, to były jakieś, pamiętam, lata dziewięćdziesiąte. Myśmy już grali takie te szopki polityczne, takie coś takiego. Ja nie znałem człowieka w ogóle. Przejeżdżał, widzę, że jaka czarna limuzyna, zatrzymuje się, ja coś stałem, zatrzymuje się, szyba w dół ciemna. Dzień dobry panu, panie Jerzy. Ja nie znam człowieka w ogóle. Czyli oglądał, tak? Wszystko wiedział i tylko w tym przypadku było to po to, żeby troszeczkę się skrócić dystansik na tak zwany milszy, tak? Bo o nim nie, bo jemu o nim akurat było bardzo źle mówione.
Żeby nie zostało mu się na drugi raz za bardzo od pana.
Był lekki, bardziej był pod butem niż na bucie. I w tym przypadku było takie, no, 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 hej, pozdrawiam, do zobaczenia. Fajny facet, nie? Nie mówmy na niego. Coś z tego czasami tak bywało.
Naśladował pan też głosy wielu polityków, między innymi Lecha Wałęsy, Tadeusza Mazowieckiego. Nad którym głosem jak gdyby najtrudniej się pracowało, najdłużej musiał pan się napracować?
Mimo wszystko ja nie umiałem mówić Lechem kompletnie kiedyś. Jak robiliśmy te swoje programy, to mówił to Andrzej, ale najczęściej mówił taki człowiek z Radomia, Waldek Ochnia, który był absolutnie wspaniały, miał słuch po prostu jak... No nie wiem, kto może mieć. Pavarotti może miał taki słuch. Miał, wychwytywał coś, czego myśmy nie słyszeli na przykład, tak? I, i potrafił to wrzucić do gardła. I ja usłyszałem dopiero, czego on używa przy mówieniu głosem Lecha Wałęsy. Że on rzuca ten głos niżej. On... Lechu ma takie podgardle i on ten głos wrzuca w podgardło. I to podgardło tak lekko ma, ma troszeczkę, tak mu zmienia troszeczkę ten głos. Tak. I to, to jest coś tego. Ja to usłyszałem dopiero tak naprawdę u Waldka, nie u Wałęsy. To samo było z Michnikiem. Michnik, ja mówię, ja pękałem ze śmiechu, jak Waldek mówił Michnikiem. I nagle, jak Waldek zachorował, mówię, ktoś musiał zrobić ten głos. Mówię tak, a poczekaj. I ja mówiłem nie Michnikiem, bo ja mówiłem Waldkiem Ochnią.
Aha, w ten sposób.
Naprawdę tak było. To jest chapeau bas dla Waldka, że miał naprawdę tak genialny słuch. Genialny.
Muszę pana zapytać, co takiego wydarzyło się na początku lat dziewięćdziesiątych?
że aktor poszedł w kabaret?
To końcówka tak naprawdę osiemdziesiątego dziewiątego, to jest, to naprawdę jest osiemdziesiąty dziewiąty rok. osiemdziesiąt osiem na osiemdziesiąt dziewięć. Wtedy poprosiłem mojego szefa wspaniałego, żeby mi dał urlop w osiemdziesiątym ósmym roku, bo już byłem w kabarecie, takim już mi się spodobało to, co mówię i to zacząłem sobie pisać, znaczy pisać, zacząłem mówić na scenie coś, co się dzieje teraz. I poprosiłem, i to było w momencie, kiedy padła Polska socjalistyczna, tak? No ja byłem jakoś tak, miałem to tak wszystko w głowie, w organizmie, że jestem po to na scenie, na scenę wychodzę po to, żeby o coś walczyć. Ja nie wychodziłem po to, żeby wejść na scenę i walczyć o oklaski. W nosie miałem te oklaski. Oklaski mogły być za coś, czyli za to, co, co ja próbuję przekazać, czyli walczyć mimo o tak zwaną, zwyczajnie mówiąc, prosto wolność, której wtedy naprawdę nie było. Było, można było powiedzieć, z grubsza rzecz biorąc, samochody jeździły, sklepy były otwarte, ale co rusz ktoś lądował gdzieś tam w jakimś pierdlu, ktoś, ktoś nie wychodził, ktoś ginął. I ten tak zwany zamordyzm tego brata ze wschodu był jednak widoczny bardzo. I gdzieś to miałem w głowie, że, że po to wychodzimy na scenę, po coś, żeby o coś walczyć, żeby ludziom coś przekazać, coś ważnego. Po to.
A nie żal było zostawiać aktorstwa?
Ale potem się coś takiego stało, że przyszedł ten wolny kraj, tak? Się okazuje, że cały czas idziemy do tej wolności, nie możemy dojść, ale, ale kiedyś dojdziemy, tak? Kroczę, kroczę i, i się moczę, ale czy nie było mi żal? Nie, ja już swoje sobie tam coś, ja już swoje powalczyłem. Wziąłem to na siebie, to zwycięstwo wziąłem na siebie. <laughs> I powiedziałem sobie tak, dziękuję bardzo, to ja już nie mam w teatrze o co walczyć. Będę ubierał teraz kostium, będę mówił takie ha, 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 albo o miłości coś. Genowefo. Umieram. <laughs> Kaszel. Po co mi to? Co ja mam robić? Jakiś...
No ale jednak wybrał pan to aktorstwo, studiował pan aktorstwo.
Tak, ale ja go sobie zamieniłem na, na to, co teraz robię. Bo pożeniłem sobie to, czym się interesuję. Pożeniłem sobie emocję, którą mam. Pożeniłem sobie cel, który mam gdzieś założony, żeby troszeczkę to niebo, które tam jest, mówię to niebo polityczne, żeby troszeczkę zniżyć. I tak sobie zniżam. Na sznurku mam jak ten balon z Białorusi. Niżej, wyżej, niżej, wyżej. I próbuję go sobie tak nawijać i, i przekonywać paru, przekonywać parę osób. Jeżeli, jeżeli na tej widowni jest jedna osoba, która mówi tak, kurczę, a Jezus, a może ma rację, nie wiem. Może ma rację. To chociaż dla tego jednego gościa wejdę i, i rzucę głupimi żartami w jednego lub drugiego gamonia, który nie wie, co robi. Znaczy wie, co robi. No wiadomo, nie chcę mówić.
Kilka ekip, od kiedy jest pan na scenie i, i para się kabaretem, że tak powiem, kilka ekip było. Która była najbardziej wdzięczna, jeżeli chodzi o temat?
Hmm, no najbardziej wdzięczna była ta dziewicza, czyli ta pierwsza. Ta pierwsza, jak weszła, tam jeden w jednego był ktoś. Czy to ktoś, kto był rozumny, czy to ktoś, kto nie był rozumny, ktoś, kto był światły, ale oni mieli charakter. Mówię o Geremek, Mazowiecki, a, a, Michnik, a, Jaruzelski. Przecież to był charakter, człowiek. To się, coś jakby obserwować dzisiaj taką postać prowadzić, to był niesamowity. I takich ludzi była po prostu cała masa. Już nie mówię o Lechu Wałęsy czy tak wszystkich, ale to był po prostu szereg ludzi, szereg. I każdy był pełnokrwisty. Ja tego, dobry wieczór państwu. Ja go nienawidziłem ze względu na propagandę P R L-owską, która po prostu stworzyła obraz łobuza, gangstera, złodzieja. Potem widzę człowieka, który jeździ z garnkiem zupy, rozdaje zupę. Coś nieprawdopodobnego. Gostek, który jest tak blisko ludzi, jak nikt nie był. Dobry wieczór państwu. Dzisiaj proponuję zupę. No, był fantastyczny. I to byli ludzie z krwi i kości, a przede wszystkim tak, mieli swoje powiedzenia, mieli swój rodzaj, sposób mówienia, mieli sposób zachowania się. A już nie mówię o gębach, ale o tych wszystkich, coś, co tworzy jakąś osobowość. To były osobowości.
Czy to znaczy, że dzisiejsi politycy są bezbarwni i nudni?
Są środkowoeuropejscy.
Co to znaczy?
To znaczy, że są poprawni. Poprawni są. Oczywiście można...
No ale chyba tematów nie brakuje panu.
Ja nie mówię o tematach, nie. No, tematy to jest zupełnie inna, tematy to jest inna sprawa. Ja mówię o osobowości, tak? Są osobowości, które mnie, mnie nie sprawiają przyjemności. Ktoś, kto nie umie, kaleczy język angielski, występuje w Parlamencie Europejskim. Ja, który języka nie znam, słyszę, że on kaleczy po prostu, że to jest, powinien być niemową. Albo się nauczyć, albo mówić po polsku, ktoś go przetłumaczy. Nie wstydź się. Nie umiesz, nie wstydź się. Tu cię wybrali, to tam mów po polsku. Ktoś, tam jest cała kabina ludzi, a wszyscy, wszyscy będą mieli na słuchawkach. On udaje, że mówi po polsku, co, po, po angielsku, po co to? Co to jest? Obieży świat się zrobił? Mówca, poliglota, to już jest wstyd. A, a, a ja...
Co drugi tak mniej więcej, ale, <laughs> ale to jest naprawdę, to jest cudowne, cudowna ta nieumiejętność bycia nie, nieumiejętnym, bycia gamoniem, to jest wspaniała nieumiejętność i nie zwracanie na to uwagi, tak, że go nie peszy jednego i drugiego to, że jest bęcwałem, przepraszam, nie peszy. Ja się denerwuję, jak nie pamiętam kwestii, kurczę, mówię, co to było. To serce podchodzi potąd, bo tam ludzie czekają i nie chcą, żebym się pomylił. Dlaczego mam się pomylić? Będzie śmiech tego. Nie, ja im chcę przekazać to, żeby się nie czepiali tego, że się pomyliłem, tylko żeby przyjęli treść. A oni mi jest obojętnie gamonią, co on powie. Bo ma za sobą miliony, bo rozda w poniedziałek, w piątek dostanie brawa. A skąd te pieniądze? No przecież ze swoich nie wziąłem. A niech pan weźmie, no właśnie, niech pan weźmie ze swoich, to może byłoby mniej tego troszeczkę. O, nie, nie, to nie, to długa rozmowa. O,
Ale nie ma, nie ma pan w ogóle dość polityki?
czasami tak, czasami tak, czasami tak, czasami tak, ale w związku z tym, że czasami są to już naprawdę śmieszne opowieści, są tak śmieszne naprawdę na pograniczu takiej jakiejś już, już nie tylko komedii, ale w ogóle jakieś burleski, no co to w ogóle, to są tak, nie, że w państwie się zdarzają tak, róż, tak, tak, tak prześmieszne rzeczy, tak, że to jest nie do uwierzenia, że to są normalni ludzie, że to nie jest grane, że to nie jest film.
Czasami trudno uwierzyć faktycznie.
No jak Boga kocham.
Chciałabym zmienić temat.
Czasami sobie tak, jakby tak podłożyli muzykę, no naprawdę bardzo fajny kawałeczek filmowy by się zrobił. Takie głupoty.
Zmieniam temat. Chciałam się spytać o pana pasję, jaką jest fotografia. Za panem są już wystawy nawet fotograficzne. I zastanowił mnie temat tych fotografii. Skąd owady i kwiaty, które są głównie przez pana fotografowane?
Bo są cudowne. Są absolutnie cudowne. Jeżeli chodzi o te same w ogóle owady, to ja po prostu odkryłem, ale nie tylko, nie tylko je, bo mówię o pierwszym planie, ale również drugi plan gra tam nieprawdopodobną rolę. To jest takie moje wspomnienie pierwszego teatru, um, takiego pierwszego spotkania z teatrem, kiedy jeszcze były malowane tak zwane, kiedyś były malarnie w tak zwanych teatrach, z, te, z tych malarni teraz porobili już e, drugie sceny, mała scena, większa scena. E, te malarnie pozamieniły się e, w kolejne teatrzyki. Natomiast kiedyś były malarnie, to znaczy, że rozkładali to płótno i takimi miotłami malowali na różne kolory. Scenograf wychodził, jakiś artysta robił tło. Oni to rozwieszali potem i to tło było najczęściej takie, że aktor był wyrysowany z przodu światłem maźnięty, a tło było takie, tak jak się maluje, tak. Czyli były jakieś takie esy floresy, które coś tam czasami miały sens, albo były z grubsza, albo były tylko tłem. I to ja zobaczyłem naprawdę w makrofotografii. Czyli widzę Z przodu tego gościa, co tam jest, trzyma te skrzydełka na wodzy, tego robalka, a z tyłu niesamowite to są rzeczy.
Tego robala.
Gdzieś w tej trawie są różne, tak różne kolory czasami. Albo to trawa zwiędła, ma lekko czerwonawy, albo lekko różowy i to, a tu jest mocno zielony to, i to, i to wszystko się z tyłu jawi jak, jak w teatrze. Dlatego ja to nazwałem jedną i drugą wystawę, nazwałem Na czworakach, bo raz, że ja jestem na czworakach, siłą rzeczy, one są najczęściej na czworakach, i na czworakach jest ten Różewicz, teatralny tytuł, tak? Że to gdzieś mi to wszystko się na tych czworakach zrobiło w jednym tym obiektywie. I, i to jest, byłem zafascynowany, jestem zafascynowany. Teraz sobie robię, mam już inny temat, są te moje robale, czasami jak jest, któryś się nastawi, jest cierpliwy, no to mu zrobię. A jak zobaczę, gdzie jest, w jakimś ładnym, w jakimś ładnym tam wnętrzu swoim, gdzieś tam czeka na mnie. Natomiast teraz robię, jest tak piękne, jestem zakochany w kroplach, no, w krople są prze, przepiękne, są przepiękne. To jest jakiś w ogóle też kopalnia takiej jakiejś takiego kosmosu, jest tak wielka uroda świata, jest tak wielka uroda przyrody, że to, co my robimy z tą przyrodą, to jest po prostu karczemne. To jest po prostu karczemne i nie do przyjęcia. I myślę, że ta przyroda kiedyś nas zje. Czyli wulkan zasypie, wypali, woda zaleje i ta ziemia się odrodzi, już będzie inna. I znowu będą się tam ewoluować dzieciorki.
Czyli rozumiem, że kolejne wystawy przed nami. To nie koniec przygody z fotografowaniem.
Nie, nie, koniec na pewno nie, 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 nie. Jest za dużo wspaniałych rzeczy. Za dużo jest. W ogóle to jest piękny taki moment, jak się tak gdzieś jest, ja czasami zapominam, ile tam jestem, w tej trawie leżę tam gdzieś tam. Już teraz kupiłem takie na kolana, bo miałem tak te wygniecione kolana, Boże, kochany, to się skorupy, to były strupy. Bo człowiek nie zauważa, to jest w emocjach naprawdę, ja prawie, że nie oddycham, nawet jest ujęcie, to ja go nie oddycham, bo nie chcę jego wystraszyć, dwa, nie chcę aparatu ruszyć, bo mam oparty o coś, bo to jest głębokość tam, głębokość tego, tej, to, to jest tam jedna czwarta milimetra na pół oka owa, owadziego malutkiego takiego, więc tylko nie daj Boże, a serce cały czas pracuje, więc czasami ten, to ciało nie widzimy, jak, jak pracuje cała ręka, to, dlatego to wszystko i potem jestem mokry, nie mogę oddychać i znowu następnego. No, takie sesyjki to naprawdę są ekstra, ale nie wiem kiedy wstaję, nie wiem kiedy leżę, nie wiem kiedy ten czas minął. Wspaniałe. Wspaniałe. A widzę inny świat, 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 którego nie widzimy na co dzień. Jest naprawdę przeuroczy.
Warto się zanurzyć.
Warto, warto. Mały aparat kupić, zrzucić do trawy, patrzeć.
Dobra, dziękuję ślicznie.